Andreas Felder, austriacki skoczek narciarski, trener skoczków narciarskich. Skoczek, który wygrywał konkursy Pucharu Świata stylem klasycznym, ale również stylem V. Dziś sprawdzimy, jak Austriak radził sobie w walce o największe trofea. Zaczynamy standardowo od Pucharu Świata. W Pucharze Świata klasyfikowany był w 12 sezonach i miejsca, jakie zajmował w klasyfikacji generalnej, generalnie no dobre miejsca. Sporo miejsc w drugiej dziesiątce, w trzeciej w zasadzie jedno, to co 23 był w sezonie 87-88. No najgorsze miejsce to 46 w sezonie 82-83. Natomiast na podium Pucharu Świata stawał aż 6 razy. 3 razy na najniższym stopniu podium, raz był na miejscu drugim i raz sięgał po kryształową kulę w sezonie 90-91. Więc tutaj suma punktów Austriaka to 498,6. I ogólnie Austriak aktywnych sezonów, w których właśnie walczył o te największe trofea w skokach narciarskich, tych sezonów miał 13. Punktów do naszego rankingu Austriak zdobywa zatem 38,4 i w naszym rankingu to daje mu w tej chwili drugie miejsce za Andreasem Goldbergerem, jedynie o 0,2. Teraz przejdźmy sobie do turnieju czterech skoczni. Startował również 12 razy w 12 edycjach i najlepsze osiągnięcie to drugie miejsce w sezonie właśnie 90-91, gdzie zdobył kryształową kulę. To była edycja numer 39 turnieju czterech skoczni. To było najlepsze osiągnięcie Austriaka. Poza tym miejsca dwa razy był szósty i raz był dziesiąty. To chyba wszystko z miejsc w pierwszej dziesiątce. W drugiej dziesiątce był parę razy. Był m.in. 16, 12, 19, 14. Pozostałe miejsca to już miejsca dalsze. Suma po wypunktowaniu tych wszystkich miejsc Austriaka daje mu 256,6, zaś do naszego rankingu punktów 19,7. I taka ilość punktów w naszym rankingu daje mu na tą chwilę miejsce piąte na pięciu skoczków, których już rankingowaliśmy. Także zamyka tabelę na ten moment za Martinem Schmittem. Przejdźmy sobie do zimowych Igrzysk Olimpijskich. Zobaczmy, jak tutaj wyglądają wyniki Austriaka do naszego rankingu. Tutaj mamy tak. Sarajewo w 84 to jeszcze za czasów Jugosławii. Szóste miejsce na skoczni normalnej, 28 miejsce na skoczni dużej. 4 lata później Calgary w Kanadzie, 12 miejsce skocznia normalna, 6 miejsce skocznia duża. I Albertville we Francji 4 lata później, 6 miejsce na skoczni normalnej i Dziewiąte miejsce na skoczni dużej. Widzimy, że na każdych edycjach zimowych Igrzysk Olimpijskich był szósty tak naprawdę. <laughs> Był na miejscu szóstym w każdej olimpiadzie. I takie też jest jego najlepsze miejsce, jeżeli chodzi o zimowe Igrzyska Olimpijskie. Suma punktów 174 i do naszego rankingu uzyskuje Austriak 13,4. To na tą chwilę daje mu miejsce trzecie za Matim Hautamaekim, zaś przed Martinem Schmittem. I to przed Schmittem spora przewaga. Teraz przechodzimy do Mistrzostw Świata. Występował w 5 edycjach i najlepsze miejsce to miejsce pierwsze w 1987 w niemieckim Oberstdorfie na skoczni dużej zdobył złoty medal, zaś 2 lata wcześniej w austriackim Seefeld mistrzostwa skończył na drugim miejscu na skoczni normalnej. Pozostałe miejsca generalnie niezłe, może poza tym 50. w Oberstdorfie. Swoją drogą takie mistrzostwa półudane, bo na skoczni dużej pierwszy, a na skoczni normalnej dopiero 50. No, zaś pozostałe miejsca 5, 7, 12 to są niezłe miejsca, naprawdę niezłe miejsca. W Lahti 18 na skoczni dużej. Także suma tutaj Austriakowi wychodzi 375,6, zaś do rankingu wnosi punktów 28,9. I to na tą chwilę daje Austriakowi miejsce drugie. Za Martinem Schmittem zaś wyprzedził Andreasa Goldbergera. I pozostały nam Mistrzostwa Świata w lotach. Start w 5 edycjach i zdobyte złoto w Tauplitz w 1986 roku. Poza tym był jeszcze czwarty w Vikersund, 15 w Planicy, to też takie miejsce niezłe, zaś pozostałe no to powyżej 30 miejsca, 31 w Harrachowie, 33 w Oberstdorfie. To daje mu sumę 167,8 do rankingu punktów 12,9. I to daje mu miejsce drugie za rodakiem Andreasem Goldbergerem. Podsumowując, Puchar Świata 38,4, turniej czterech skoczni 19,7, Zimowe Igrzyska Olimpijskie 13,4, Mistrzostwa Świata 28,9 i Mistrzostwa Świata w lotach 12,9. To daje łącznie Austriakowi punktów 113,3 i w naszym rankingu totalnym plasuje się na miejscu drugim za Andreasem Goldbergerem. I zobaczmy jeszcze, jak wypada Austriak, jeżeli chodzi o Wielkiego Szlema. Kryształowa kula zdobyta, Złoty Orzeł niestety nie, drugie miejsce to najlepszy wynik, jeżeli chodzi o turniej czterech skoczni. Zimowe Igrzyska Olimpijskie tutaj bez medalu, szóste miejsce było miejscem najlepszym. Mistrzostwa Świata złoty medal zdobyty i Mistrzostwa Świata w lotach również złoty krążek na koncie Feldera.